Legendarny skład NIPu jest jedną z najlepszych drużyn w historii CS-a, jak nie najlepszą. 60 wygranych meczy z rzędu na lanie, 87 wygranych map z rzędu, 5 finałów Majora pod rząd i naprawdę mnóstwo, ale to mnóstwo wygranych turniejów. A tego wszystkiego dokonała piątka graczy, czyli Fifflaren, Friberg, Xizt, GeT_RiGhT i Forest. A dziś sobie pogadamy o tym, jak potoczyły się kariery tych graczy po odejściu z NIPu. Pozdrawiam wszystkich wspieraków i już zaczynamy, ale jeszcze przed tym sponsorem dzisiejszego odcinka jest strona CSGO Skins, wraz z którą przygotowałem dla Was konkurs na takie oto skiny. Jedyne, co musisz zrobić, to doładować za co najmniej dyszkę z kodem Frytoox i już zyskujesz szansę na wygranie skina. A im więcej doładujesz, tym większe szanse, że wygrasz. Dodatkowo wpisując mój kod dostaniesz 2,10 na start oraz plus 10% do doładowania. Na stronie masz mnóstwo różnych skrzynek, od tych tańszych ze słabszymi skinami, aż po te drogie, w których zawsze leci kosa. Masz nawet odwzorowane skrzynki z CS-a, tylko że tutaj są trochę tańsze. Również są liczne eventy, obecnie trwa taki o, podczas którego możecie otwierać specjalne tematyczne skrzynki, za które dostaniecie specjalne punkty, które możecie wymienić na dodatkowe skiny. Jakby tego wszystkiego było mało, to jeszcze CSGO Skins podjął współpracę ze znanymi drużynami sportowymi, w tym z Navi, czyli jedną z najbardziej utytułowanych drużyn w CS-ie. I możecie otwierać dedykowane skrzynki danych zawodników, w których lecą skiny, którymi dany zawodnik gra. A jeśli lubisz ryzyko, możesz też się pobawić na case battlach, gdzie można wygrać znacznie więcej skinów. Natomiast jeśli chcesz zagrać na biedaka, to na stronie masz codzienną darmową skrzynkę oraz darmowe skrzynki, na przykład za polubienie fanpage'a na Facebooku. A gdy będziesz chciał wypłacić skiny, ale żaden ze zdobytych ci się nie podoba, to możesz użyć Exchangera i wymienić kilka skinów na innego o tej samej wartości. Pamiętaj, żeby grać z głową i przechodzimy do odcinka. A zaczniemy sobie od Fifflarena, czyli gracza, który odszedł z NIP-u jako pierwszy. Na Fifflarena zawsze był ogromny hejt, no przez to jak grał, no bo w CS-ie Go Fifflaren nie był już tak dobry, jak był w Source, ale też robił dużo niewidocznej roboty, której na mapie nie było aż tak widać, ani po statystykach. No i później jak Fifflaren odszedł z NIP-u, a tak jak mówiłem, odszedł jako pierwszy już pod koniec 2014 roku i zakończył karierę, więc w CSGO sobie za długo nie pograł. Po zakończeniu kariery jako profesjonalny gracz zaczął pracować jako komentator i analityk na turniejach i komentował naprawdę wiele turniejów. Jak sobie teraz patrzę, no to właśnie tam zaraz po zakończeniu kariery, ten 2015 i tak dalej, pojawiał się naprawdę bardzo często. Już nawet w 2014 komentował zimowego Majora. No szybko udało mu się wkręcić, ale później z każdym rokiem komentował już coraz mniej, a ostatnio mogliśmy go zobaczyć, wielki powrót Fifflarena jako komentatora na Majorze w Kopenhadze w zeszłym roku, bo tak miał dosyć długą przerwę od komentowania, no bo tam już potem w 2016, no to w 17 już mało, 18 też i potem w 21 skończył komentować i wrócił właśnie na jeden turniej na Majora w 2024.
Ale to nie jest jedyne, co Fifflaren robił, bo imał się różnych zajęć. Warto sobie wspomnieć o tym, że nawet próbował swoich sił jako trener, mianowicie jako trener w Dignitas. Dignitas, o którym dzisiaj będzie sporo, bo w Dignitas utworzyła się formacja bliźniacza do właśnie NIPu z 2014 roku, bo była tam cała piątka graczy plus Hallzerk, a Fifflaren był jako trener. Co prawda trenerem był zaledwie pół roku, ale zawsze coś. Ale Fifflaren nie był związany z Dignitas tylko jako trener, ponieważ był jeszcze wiceprezesem w Dignitas. Pierw był jako coach i jako menadżer, a później został mianowany na wiceprezesa organizacji, więc no posada już niczego sobie. I w tym Dignitas siedział aż do sierpnia 2022 roku, po czym chyba nawet Dignitas się zamknęło. Nie wiem, czy Dignitas mają obecnie jakiś skład, wątpię. Tak, nie mają żadnego składu i zdisbandowali się w 2022 roku, w maju, więc niedługo później też Fifflaren z Dignitas odszedł. Dzisiaj Fifflaren ma inną organizację, swoją, jak sam pisze, jest CEO i CEO founderem i ta organizacja się nazywa DIGUJEIDES. Strasznie trudna nazwa, ale w każdym bądź razie jest to organizacja, która głównie siedzi w LoLu, ale też w Valorancie i paru innych tytułach. Nie jest to jakaś duża organizacja, ale zawsze coś. Fifflaren też ma swoje konto na Twitchu, ale no na Twitchu nie streamował od 11 lat, więc no jako streamer raczej się nie odnalazł, na to wychodzi. No i jakoś sobie Fifflaren poradził po tym odejściu z NIP-u. Pewnie to nie jedyne rzeczy, którymi się zajmuje. Próbowałem jego Instagrama znaleźć, ale mi się nie udało. Nie jest to takie proste zadanie, wbrew pozorom. Obecnie zweryfikować. Następny będzie Friberg, który odszedł jako drugi z tej złotej piątki, ale dopiero w 2017 roku, gdy już zresztą cały skład powoli się sypał. Friberg próbował w różnych drużynach, po odejściu z NIP-u dołączył do Optic. No, nie szło mu najlepiej, ale też nie szło jakoś źle. Optic to chyba wtedy było takie tier 2, można powiedzieć. Tutaj widzę, że na paru turniejach tier 1 doszli nawet do ćwierćfinałów i tak dalej, więc nie szło mu źle w tym Optic, ale też nie szło najwybitniej. No i też nie grał tam jakoś długo, bo zaledwie 2 miesiące, no i nie udało im się zakwalifikować na Majora, więc Friberg bardzo szybko odszedł z Optic. No i też nie szło mu tam najlepiej, bo miał 0,97 rating. Nie wiem, czy on już wtedy był Eaglem. Wiem, że Friberg przeszedł na Eagla w późniejszym czasie, ale ciężko mi stwierdzić dokładnie kiedy. Możliwe, że już wtedy iglował, więc na ten rating też nie ma co aż tak patrzeć. Następnie Friberg trafił do Heroic, w którym posiedział no już znacznie dłużej, bo prawie całe 2 lata. Doszedł tam w 2018 roku, no i Heroic wtedy, czy było mocną drużyną? No też tak bardziej tier 2 bym powiedział. Tier 1 z pewnością to nie było, chociaż udało im się wygrać na przykład Games Clash Masters, gdzie zgarnęli 50 koła dolarów i wygrali na Kinguin, to jest 2018, czyli Kinguin z Tazem wtedy jeszcze. Ale no na Majora również nie udało się zakwalifikować, niestety. Ani w 2018, ani w 2019 żadnego Majora nie zaliczyli. I też ten okres no nie był jakiś najlepszy, no niestety. 0,99 rating, więc nieco lepiej, ale tak jak mówię, wtedy już najprawdopodobniej iglował, chociaż na pewności oczywiście nie mam. Na pewno boli fakt, że nie udało się na żadnego Majora pojechać, tym bardziej że te drużyny jakieś okropne nie były, więc no jak najbardziej szanse były.
Bo jak tak patrzę, no to jak grał sobie w Optic, no to Optic w piku było na 11 miejscu ze Fribergiem, a Heroic w piku było na 12 miejscu, więc no te drużyny jak najbardziej na Majora się kwalifikowały, tym bardziej, że wtedy na Majora już jeździły 24 teamy, a nie 16, tak jak kiedyś za starych czasów. No i później po przygodzie w Heroic Friberg dołączył do Dignitas, gdzie odtworzyli właśnie stary skład NIP-u, gdzie właśnie Fifflaren był trenerem. No i no ta gierka też nie układała się <laughs> najlepiej w tym Dignitas. W Dignitas szło mu zdecydowanie najgorzej, a też przesiedział tam 2 lata. A niestety przez te 2 lata totalnie nic większego nie udało się zdobyć. No i też w rankingu byli maksymalnie na 22 miejscu, więc było to już takie bardziej niskie tier 2, niżeli jakaś drużyna aspirująca do tier 1. Po Dignitas Friberg zakończył karierę. Nie był jakiś mega stary, bo teraz patrzę, że on ma tylko 33 lata. Szczerze myślę, że on jest dużo starszy, a skoro zakończył w 22, no to miał tylko 30 lat, więc można powiedzieć, że dosyć wcześnie zakończył karierę, tym bardziej, że był iglem już w późniejszym okresie. Po zakończeniu kariery jako gracz Friberg zaczął komentować mecze oraz streamować. Jako komentator jest aktywny do dzisiaj i nawet Majora w Austin komentował, ale nie jestem pewien, czy był na turnieju jako komentator, czy u siebie na streamie, bo Friberg również streamuje na Twitchu, ma tam 300 tysięcy obserwujących, więc nie mało i streamuje w miarę regularnie, bo tak średnio z miesiąca, no to ma jakieś takie 80 godzin. Nie jest to dużo jak na full-time streamera, ale też nie jest to mało, praktycznie w każdym tygodniu się odpala. No ale średnią widzów ma na poziomie 150, więc no nie jest to za dużo. Ale pewnie jakby komentował jakiś turniej u siebie na streamie, to by ta liczba podskoczyła. Chociaż ja tak patrzę, tutaj jak był ten okres majorowy, no to no tak, to w piku miał 2200 wtedy, więc możliwe, że tego majora komentował u siebie na kanale. No i kariera Friberga potoczyła się tak, bym powiedział, dosyć typowo, jak na byłego profesjonalnego gracza. Coś tam sobie pograł, w innych teamach próbował, nie wychodziło to, ostatecznie przyszedł sobie na streamera i komentatora i jakoś sobie radzi. Następny na naszej liście jest Xizt, czyli in-game leader tamtego NIP-u. On akurat sobie poradził chyba najlepiej z nich wszystkich, tak stricte esportowo, bo po odejściu z NIP-u Xizt miał mały epizod w FaZe, gdzie chyba Olofa wtedy zastępował, bo Olof miał operację nadgarstka. Chyba tak to było, nie jestem teraz do końca pewny, ale wydaje mi się, że Olofa wtedy zastępował. No i udało mu się wygrać IEM-a w Sydney wtedy razem z FaZe i to jeszcze pokonali Astralis i to 3-0 w finale, więc jest jedynym graczem, któremu udało się zdobyć jakieś trofeum poza NIP-em. Później po tym bardzo krótkim epizodzie w FaZe poszedł do Fnatic, z którym też grał naprawdę solidnie, bo Fnatic było wtedy tier 1 drużyną ciągle i regularnie jeździli na największe lany i potrafili na nich coś niecoś ugrać. Udało im się wygrać taki jakiś mniejszy turniej od PGL-a, do tego pojechali na Majora w Londynie, ciągle dochodzili do jakichś ćwierćfinałów i tak dalej na największych turniejach. Potem w następnym roku, bo to było w 2018, w 2019 dalej siedział oczywiście w Fnatic i pojechali na kolejnego Majora, zajęli dwa drugie miejsca w Sydney i na StarLadderze, więc naprawdę Fnatic z Xistem wyglądało solidnie. Niestety żadnego takiego tier 1 trofeum nie udało się wygrać, no ale nie można powiedzieć, że radził sobie słabo, bo radził sobie naprawdę świetnie. Ciężko mi stwierdzić, jaką rolę pełnił, raczej Igla, bo Xizt chyba całe, całe życie był Iglem i raczej W Fnatic również tym Eaglem był, tak mi się wydaje. Jak tak patrzę na ten skład tamtego Fnatic, no to zdecydowanie był Eaglem, no bo JW na pewno wtedy nie był, Krimz tym bardziej, Brollan tak samo, Twist też raczej nie, więc no pozostaje tylko Xizt, który mógł być tym Eaglem, bo Flush już nie było. No i Fnatic pod jego dowództwem radziło sobie naprawdę nieźle. Później poszedł oczywiście do Dignitas z całą resztą bandy, gdzie, no tak jak już mówiłem wcześniej, radzili sobie bardzo przeciętnie, no i on też ten Dignitas długo nie posiedział, bo zaledwie pół roku. Później Xizt postanowił zostać coachem i jako coach radził sobie naprawdę nieźle. Zaczynał jako coach w Heroic, czyli naprawdę no solidnej drużynie na tamte czasy, bo to było to Heroic z Kadianem, Jabim i Stavnem i TSS-em, więc skład naprawdę solidny. I na start jego pierwszym turniejem był PGL Major Stockholm, czyli pierwszy popandemiczny major, gdzie szli do samego półfinału. Później kolejne bardzo solidne wyniki i kolejny ćwierćfinał na Majorze. Potem wygrana na Pinnacle Cup. Muszę sprawdzić, czy za to jest trofeum, bo nie jestem pewien, czy za to dostali trofeum, a wydaje mi się, że powinni. Tak, dostali za to trofeum i później jeszcze udało się trofeum zdobyć na dwóch blastach, na Premier Fall Final i na Spring Final, no w 2022 i 2023. Ale nie to jest najważniejsze, najważniejszy jest finał Majora, który miał razem z Heroic w Rio w 2022 roku, gdzie przegrali na VP, gdy grali pod nazwą Outsiders, wszyscy wiemy dlaczego. I te wyniki Xista wyglądały naprawdę solidnie. Później w 2023 nieco obniżyli loty, ale wciąż byli naprawdę bardzo dobrą drużyną. Finał na IEM Rio, gdzie przegrali na Vitality. Kolejny półfinał na Majorze, gdzie przegrali na Gamer Legion ze Siuchem. No i właśnie wygrany Spring Final na Blaście. Więc te wyniki dalej wyglądały naprawdę bardzo solidnie Heroic pod okiem Xista. Później jednak niestety skład się rozpadł, no bo wyjebali Kadiana z Heroic, Jabi i Stavn, a potem sami odeszli do Astralis. Tak to dokładnie było. No i później również Xizt odszedł i wrócił do domu, czyli do NIP-u jako trener. No i z NIP-em no już tak dobrze mu nie szło <laughs> na tej trenerce. No ale też nie miał jakiegoś wybitnego składu, no nie oszukujmy się. Co prawda zajęli drugie miejsce na Yella Compass, gdzie przegrali na The Mongols, no ale też nie był to jakiś gigamocny turniej. No i NIP radził sobie bardzo średnio aż do dzisiejszego dnia, bo dzisiaj NIP jest już naprawdę bardzo solidną drużyną. Drugie miejsce na StarLadderze ostatnio zajęli i wygląda ta gierka coraz lepiej od nich i myślę, że z tym składem, który mają teraz, mają szansę, żeby wrócić do tier 1. Na razie są takim tier 1,5, ale do tier 1 już niewiele im brakuje i myślę, że jest to tylko i wyłącznie kwestia czasu, żeby NIP wszedł do tier 1. Więc jak widzicie, Xizt sobie najlepiej poradził tak stricte sportowo, czy finansowo, nie mnie oceniać, ale tak esportowo, karierowo, no to poradził sobie zdecydowanie najlepiej, bo można powiedzieć, że po odejściu z NIP-u dalej był na tym najwyższym poziomie. Następny na naszej liście jest GeT_RiGhT, czyli jedna z największych legend NIP-u. GeT_RiGhT miał ten problem, że cierpiał na dosyć przejebaną chorobę, czyli na chyba Crohna to się nazywała ta choroba, w każdym bądź razie no miał ogromne problemy ze sraniem i z bólami brzucha, przez co też nie mógł latać zbytnio na turnieje, a mimo to to robił. Mimo tej choroby Był najlepszym graczem świata i jednym z najlepszych graczy w historii zresztą całego CS-a. W CS-ie 1.6 GeT_RiGhT był totalnym kotem, potem w CSGO również był totalnym kotem, ale było widać, że im dłużej gra, tym po prostu jest mu ciężej, bo sukcesywnie z roku na rok grał coraz gorzej. A już w tym 2018, gdy NIP się sypał, no to GeT_RiGhT był cieniem samego siebie i absolutnie nie można powiedzieć, że to był już ten sam GeT_RiGhT, wręcz przeciwnie, wyglądała ta gierka po prostu bardzo słabo z jego strony. A mimo to się nie poddawał i grał dalej, niemal do samego końca legendarnego składu NIP-u. No w sumie to jak GeT_RiGhT kończył grę w NIP-ie, to był tylko Forest jeszcze w tym NIP-ie, oprócz GeT_RiGhTA z tego starego składu, ale no siedział tam naprawdę bardzo długo. No i później trafił do Dignitas, które jak już wcześniej mówiłem, nie radziło sobie najlepiej i siedział tam równie długo co Xizt, czyli pół roku. Później GeT_RiGhT postanowił przejść na emeryturę i zajął się streamowaniem. I GeT_RiGhT streamuje naprawdę sporo, bo tak średnio po 130 godzin w miesiącu i odpala się niemal codziennie. Na streamach oczywiście głównie gra w CS-a i komentuje turnieje w CS-ie też. Średnio ma 300 widzów, czyli mało bym powiedział jak na taką legendę, no ale też nie jest to jakaś okropna liczba, na pewno ma z czego żyć. No i na samym końcu wieloletni przyjaciel GeT_RiGhTA i jego duo, z którym grał naprawdę bardzo długo, bo GeT_RiGhT i Forest grali już w CS 1.6 bardzo długo ze sobą, no i potem przez niemal całego CS:GO grali razem ze sobą, więc z pewnością lubili ze sobą grać. Odszedł z NIP-u jako ostatni z tej piątki na początku 2020 roku, no i poszedł gdzie? Oczywiście kurwa do Dignitas. Ale w tym Dignitas siedział naprawdę długo, bo przez aż 2 lata, a mimo tego przez te 2 lata, no Dignitas zbyt wiele nie osiągnęło i było raczej cały czas przeciętną drużyną. Forest słynął ze swojej stabilności i naprawdę na tle GeT_RiGhTA Forest starzał się bardzo dobrze, no ale Forest nie miał żadnej choroby, która by go ograniczała i Forest niemal przez całą karierę cały czas kręcił stabilne wyniki. Nawet w 2021 roku, gdy miał już 32 albo 33 lata, dalej kręcił 1.10 rating, <laughs> więc no starzał się naprawdę bardzo dobrze. Dopiero w 2022 roku miał 1.01 rating, co dalej nie jest złym wynikiem, no a potem już zakończył karierę pod koniec 2022 roku. No i podobnie tak jak GeT_RiGhT postanowił zostać full-time streamerem, co idzie mu naprawdę niesamowicie, bo Forest streamuje tak po 100 godzin w miesiącu, no i średnio ma na poziomie 600 ludzi z ostatniego miesiąca, ale bywały momenty, gdzie tej średniej miał grubo powyżej 1000. No i też jeśli chodzi tak stricte o rozpoznawalność, no to Forest zdecydowanie sobie poradził najlepiej. No i na tym Twitchu trzyma się naprawdę bardzo stabilnie. Jak się prezentują historie wszystkich graczy legendarnego składu NIP-u po rozwiązaniu legendarnego składu NIP-u. Zrobiłem kiedyś taki odcinek o Fnatic, pamiętam, i to był w ogóle na początku tego kanału, to chyba był mój trzeci film na tym kanale z CS-a, więc dawno temu i wrócimy chyba sobie do tej formy, bo fajnie tak sobie zobaczyć, jak się potoczyły takie kariery. Tyle na dzisiaj, widzimy się prawdopodobnie jutro i siemano.